Wśród roślin w oranżerii spostrzegliśmy również młode sadzonki pelargonii. Okazało się, że rozmnażanie roślin to jedno z ulubionych zajęć pani Krystyny.
Myślałam, że podczas naszej wizyty, kiedy robiłyśmy sadzonki z trzmieliny czy bukszpanu, to to była taka jednorazowa zabawa, ale patrząc na to, że i stoją tutaj nawet sadzonki z pelargonii, to myślę, że Pani bardzo lubi to zajęcie. Po co właściwie?
Bardzo lubię obserwować, jak wyrastają moje własne małe roślinki. Sprawia mi to ogromną przyjemność. A poza tym w zimie naprawdę nie ma co robić w ogrodzie. Jest to praca zastępcza.
Mhm. Ale ciekawa jestem, co się stało z tymi, które robiłyśmy my? Ukorzeniły się? Udało się?
Wszystkie się ukorzeniły i wszystkie już mają swoje miejsce i rosną.
Czyli kawałek nas został w ogrodzie. A te już ukorzenione kiedy Pani robiła?
Też zrobiłam na jesieni. To był taki okres, kiedy wracały wszystkie roślinki do domu i po prostu poucinałam czubki pelargoniom.
Bo to jest ta angielska.
Włożyłam do doniczki eksperymentalnie, ale wygląda na to, że pięknie się trzymają.
Mhm. No ale jak na przykład w czerwcu idzie Pani do sklepu i kupuje Pani z dwoma kwiatami na przykład i mnóstwem pąków, czy te Pani już w tym samym czasie też są takie ładne?
Tak, tak.
O, czyli warto. Warto, bo to więcej satysfakcji i zawsze trochę mniej kosztownie, bo wiadomo, że ukwiecenie domu wcale nie jest tanią rzeczą.
No nie jest to tania rzecz, ale chyba w tym przypadku nie chodzi o pieniądze. To jest jednak duża przyjemność obserwowania, jak one rosną.
Frajda. No to żeby zaczęły rosnąć, to najpierw musimy zrobić im małe kuku. Czasami roślinę trzeba poświęcić. Teraz y, chciałoby się zachować wszystkie te pędy, które mają pąki kwiatowe, no ale coś za coś. Tniemy ostrym narzędziem i taka sadzonka już y, za jakiś czas będzie nową, zupełnie osobną rośliną i wtedy też będzie kwitła i mamy pewność również, że będzie miała takie same kwiaty jak jej mamusia. A przy okazji usuwamy wszystkie te, które już przekwitły. Żegnaj.
Każda sadzonka pelargonii powinna mieć długość około dziesięć centymetrów i dwa trzy liście. Wkładamy je do przepuszczalnego podłoża i podlewamy. W temperaturze około dwudziestu stopni ukorzenią się już po trzech tygodniach. Wtedy trzeba zacząć je dokarmiać specjalnym nawozem do pelargonii. Sadzonki cięte wiosną zakwitną jeszcze tego roku, w drugiej połowie lata.
Pani Krystyna, czy Pani już zaczęła? Czy my zaczęliśmy właśnie Pani kwiaty yy, odżywiać tutaj?
No więc Państwo zaczęliście, ja jeszcze nie miałam odwagi, choć Bardzo niepokoję się o tego fikusika, bo miał na początku bardzo duże liście, a teraz wprawdzie ma ich sporo, ale widzę, że są bardzo małe.
Są teraz nawozy specjalne do roślin kwitnących i do roślin o zielonych liściach.
Mhm.
Tutaj mamy do roślin o zielonych liściach, czyli do fikusa jak najbardziej się nadaje. I właśnie to, że on ma w tej chwili trochę mniejsze liście, wynika z tego, że nie był nawożony i teraz trzeba zacząć systematycznie go nawozić i będzie pięknie.
Mhm. A przy okazji zupełnie poza nawozami, w przypadku takiego fikusa, jak często powinno się wycierać jego liście, żeby mu nie zaszkodzić, a
Wycierać z kurzu dosyć często, dlatego że jednak zakurzone liście no, przeszkadzają w transpiracji, także roślina bardzo lubi.
wycierać, tak?
Spryskiwanie na przykład pod prysznicem też bardzo dobrze od czasu do czasu umyć rośliny.
Aha.
No, musimy to robić przede wszystkim w dzień niesłoneczny, żeby broń Boże takiej mokrej rośliny nie postawić na słońcu.
Mhm.
I też uważać, żeby bryła no, nie ociekała, czyli zostawić na trochę, żeby ta ziemia trochę ociekła i wtedy postawić i już wtedy uważać z podlewaniem, czyli już oszczędnie podlewać na przykład przez tydzień, dziesięć dni, żeby znowu nie zalać, ale roślina bardzo dobrze reaguje na takie właśnie wyczyszczenie, wykąpanie.
Mhm.
A teraz specjalne zaproszenie dla naszych widzów na pokazy Słodycze i Kwiaty, gdzie na naszych oczach mistrzowie cukiernictwa będą tworzyć desery z użyciem jadalnych kwiatów, fiołków, róży, mimozy, jaśminu i lawendy. dwieście pierwszych osób, które zgłoszą się do informacji targów na hasło Maja w ogrodzie, otrzyma bezpłatny bilet na targi. Jeśli już w ogrodzie nie mamy śniegu, odkrywamy byliny i czyścimy rabaty. Skracamy także pędy krzewów i pnączy kwitnących latem, między innymi budlei, hortensji krzewiastej i bukietowej, pięciorników, jaśminowców, powojników. Sprzyja to wzmocnieniu roślin, a przez to ich obfitszemu kwitnieniu i większej odporności na choroby. Rozpoczynamy przesadzanie i nawożenie roślin doniczkowych, które zaczynają budzić się po zimie i wypuszczają nowe przyrosty. To również najlepsza pora na robienie z nich sadzonek. Do doniczek sadzimy kłącza kanny i bulwy begonii. Dopiero w maju przesadzimy je do ogrodu. Opryskujemy iglaki przeciwko mszycom preparatami olejowymi. Pracowicie więc zapowiada się ten tydzień w ogrodzie. Życzymy udanego tygodnia i zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.